Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku Skibidi Toilet. Ja w ogóle nie wiem. O, patrzcie, on tutaj jest. Morfy. Dobra. I o co chodzi? Musimy znaleźć, tutaj mamy sprzedana toaleta. Tu jest Skibidi jakiś wojskowy. Ej, ja go tam widzę, patrzcie. On tutaj trepcze. I teraz co, ja mogę wejść w niego tylko? Czy jak, co ja mam zrobić? Chodź tu. O, o, o. Czyżby? Nie. Nie zaliczyło mi. No 0, 0, 0, 0. Co tutaj jeszcze mamy? Toaleta chłopca Minecraft. Bob toaleta. Toaleta Franklina. Pokazuje toaletę. Toaleta z kamerą. Toaleta wieśniaka Skibidi. Turcja toaleta. I smukła toaleta. To jest legendarny. Utknął pomiędzy skałami. Dobra, to są podpowiedzi, ale... A może to są ludzie, którzy chodzą? To może są inni gracze. Ile tu jest? No tu jest sporo graczy. To może są inni gracze, którzy się już przybrali za Skibidi Toilet. A ja muszę jeszcze znaleźć, patrzcie. <laughs> Skibidowy ten kościół. <laughs> I dobra, to może ja po prostu muszę... Patrzcie, tu jest jakiś kibelek złoty. Dobra, znalazłam wojskowego Skibidiba. I czy teraz ja mogę się... Morf. Aha! Dobra, ja nie chcę być <laughs> Skibidibem. Okej, czyli musimy przejść całą tą mapę skibidową, żeby znaleźć wszystkie... O, patrzcie, skibidi toilety. Tutaj mamy toaletę chłopca Minecraft. Dobra, czy tu coś jest? Tu wygląda, jakby coś miało być. Ale... <gasps> Pentagram ze skibidipów. Ale dzięki temu, że tutaj wlazłam, znalazłam tego. Ej, zacięłam się. O, przycięło mnie. I czekajcie, strasznie szybko to idzie. Legendarnego już mamy. Ale tu są jeszcze legendarne, te są już dalej rzadkie. Dobra. Ja nie rozumiem, o co chodzi z tym Skibidi Toilet. To znaczy, ja wiem, jaki to jest mem, ale <laughs> jakoś on mnie wybitnie mija. O, nie wyciszyłam telefonu. Wracając do mojej myśli przewodniej. Jakoś mnie omija ten mem. Ale w sumie gra Robloxowa fajna. Czy ja mogę to jakoś nacisnąć? Albo nie. Kamerą też tam nie wjadę. A czekajcie, tutaj są jakieś drzwi i toaleta. To są drzwi? Nie.
Coś tu jest. O nie! Najgorzej! Patrzcie, ja prawie w to rękę wsadziłam. Co to ma być? Fuj! Ochyctwo. Próg zwalniający, dobra. Nim się nie przejmujemy. Idziemy dalej szukać skibidipów. Czy to jest kupa? Czy ja stanęłam na wielką kupę? Nie, to chyba jest ziemia, na szczęście. Dobra, ja tutaj wejdę. Co tutaj jest? Wanted! Ścigany skibidi toilet! Jest tu. Patrzcie. Ja tu mogę wejść? Co mi to dało? Tam jest toaleta! Ale czekajcie, zanim ja tu coś odblokuję. Nie. Coś tutaj źle stworzona ta mapa, że można wskakiwać na miejsca, na które nie trzeba wskakiwać. Ale dobra, podnieśmy sobie. I mamy Bob toaletę, aha, bo to jest Bob budowniczy. <laughs> Jako Skibidi. Dobra, tutaj chyba można wyjść wyżej, więc tu się zrobiło takie mikro obby, więc przyjdźmy. Jezu, ta mapa jest dosyć spora. Okej, to jest jakiś wysadzony samochód. Oj, telepnęłam kamerą. Gdzie są skibidi? Powiedzcie wy mi. O, tam jest kościół. Czekajcie, nie mogę tego odmienić. Skibidipowy? Skibidipowy, dobra. Znaleźliśmy wieśniaka Skibidi. Tu wygląda, jakbyśmy mieli jeszcze iść. Patrzcie, to jest kolejny wanted. A nie, to jest po prostu rysunek. Skibidi jako Mona Lisa. No nie, no tego to jeszcze nie grali. Możecie w ogóle napisać mi w komentarzu, czy wiecie, o co chodzi ze Skibidipem. Wpiszcie sobie na YouTube Skibidi Toilet. To jest ten koleś, co tam tak dziwnie śpiewa. Ej, patrzcie! To jest kibel! To jest wielka kamera. Ale tu jest kibel. Jak tam wejść? Aha, tu obby jest. Dobra, z drugiej strony. Okej, idziemy. Ale możecie napisać właśnie w komentarzu, czy kojarzycie tego mema, chociaż wątpię, żebyście nie kojarzyli. To jest wszędzie. Każdy to zna. Czy my tędy zaczynaliśmy? Ej, tu jest free. Aha. Dobra. Podniosłam Skibidipa. I teraz tak. Jak tu można niby zginąć? Toaleta z kamerą, bo tutaj jest ten wielki z kamerą. Dobra, kogo nam jeszcze brakuje? Brakuje nam dwóch. Brakuje nam Franklina od Frankensteina zapewne. Oraz pokazuje toaletę. W sumie trochę ominęłam rzeczy, więc pewnie gdzieś tu po drodze jeszcze coś się znajdzie. No nie, tu też jest kupa. Czemu w każdym kiblu jest kupa? I czekajcie, tutaj są drabinki. Więc może tutaj... Ej! Co to miało być? Nie, no.
Milusia Klaudusia nie umie wchodzić po drabinie. Zmieniam się w betonowego Pawła. Kto w ogóle nie subskrybuje jeszcze betonowego Pawła, niech koniecznie zasubskrybuje, bo pojawiają się tam odcinki ze mną. Pojawił się też odcinek z Werką Aferką, zapewne będzie ich więcej, więc nadrabiajcie zaległości. Na, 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 na. Czy to czołg? Czy ten czołg strzelał tą kupą? <gasps> A myślałam, że znalazłam Skibidipa. A to jakiś koleś. Gdzie są te dwa? Najgorzej zawsze, jak zostanę dwa albo jeden. Jeszcze jak jest więcej, to jakoś to tak lepiej idzie. Nie wiem, takie nie frustrujące. Ja coś mam dzisiaj z wymową. Gdzie jest ten kibel? Tutaj byliśmy. To było to drzewko. Tutaj nie można wejść. Dziwne, bo akurat to wygląda, jakby można było tam wejść, jakby to był teleport. Dobra, chodźmy tu, bo tu nie byliśmy. No tam patrzcie! W kupie jest. W kupie raźniej. <laughs> Dobra, toaleta Franklina, więc został nam jeszcze tylko pan pokazuje toaletę. Nie znaleziono rzadkie. A czy w razie co można go kupić chyba? Ale postarajmy się jeszcze znaleźć, bo... Nie, myślałam, że to jest jakieś tajemne przejście, a to po prostu jest źle stworzona mapka. 250 robuxów. W życiu bym nie zapłaciła za to, żeby odblokować takiego skibidipa toaletowego. Podpowiedz. Okej. Za niektórymi pudełkami. Za niektórymi pudełkami? Gdzie są jakieś pudełka? Halo? Nie, no w kościele nie. Czy to są na przykład pudełka? Nie wiem. <laughs> Boże, jaka ta gra jest głupia. <laughs> Co ja w ogóle robię ze swoim życiem? Nie, ej, latam po mapie Robloxowej i szukam kibli, skibidipa. Ej, a może? Nie, no za pudełkami to on... A jaki on jest? Rzadki. Legendarne nie były ciężko ukryte w sumie, więc ten rzadki też chyba nie powinien. Gdzie jest ten ostatni? I tu nie byłam. Tu są pudełka. <gasps> Znalazłam wszystkie? Patrzcie, znalazłam wszystkie. Dobra, to teraz teleport na bezpieczną strefę. I teraz zobaczymy sobie, jak każdy wygląda. To jest żołnierzowy Skibidip. To jest toaleta chłopca Minecraft, czyli to jest... Halo. Ja chcę tego. To jest minecraftowy Skibidip. To jest budowlany Skibidip. Zombiakowy Skibidip. Nie wiem, czemu się tak nazywa, ale jest pokazujący toaletę Skibidip. Kamerowaty Skibidip. To jest bardziej minecraftowy. Ale to jest wieśniakowy Skibidip. Popatrzcie, oko mu ucieka. <laughs> To jest Turcja Skibidip. No i smukły Skibidip, bo to ogólnie chyba ma być Slenderman, że smukły ten człowiek i że Podróbka. Ale w każdym razie możecie napisać mi teraz w komentarzu, który Skibidi wam się najbardziej podoba. Ja osobiście głosuję na tego Skibidipa, co mu ucieka oko. I oczywiście, jeżeli podobał wam się taki odcinek, to zostawcie bardzo dużo łapek w górę, bo to jest dla mnie znak, że chcecie więcej takich filmów. A jak już chcecie więcej takich filmów, to koniecznie też zostawiacie przycisk subskrybuj, ale z dzwoneczkiem, bo właśnie dzięki temu dzwoneczkowi wyświetlają wam się powiadomienia, że Milusia Klaudusia nagrała film, w tym wypadku o Skibidi Toilet. Ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo, że byliście dzisiaj ze mną i pa!